Dzień dobry, dzień dobry. Tak jak zapowiedziałem na Instagramie, przechodzę do testu tarczy Carbide Multi Wheel. Zapnę ją sobie na normalną szlifierkę kątową. Przypominam tylko, że robimy to bez podłączonego akumulatora. Tą tarczę oczywiście można bez problemu zapiąć na X-Locka i to jest dedykowany, dedykowane złącze do tej tarczy, ale możemy także zapinać na, na starszego typu szlifierki z normalną blokadą. Ponieważ z takim materiałem nie ma już żartów z takimi pracami, więc używam okularów. Wrzucam też nauszniki. A, jest trochę ciszej. Dobra, zapinam akumulator i jedziemy z tematem. W pierwszej kolejności O S B. Trzyma się. My tu mamy dwucentymetrową O S B. Sklejka jest osiemnaście milimetrów. Deska jest dwadzieścia pięć z ryflowaniem, no powiedzmy dwadzieścia tego, tego mięsa. A belka jest dziewięć na siedemdziesiąt pięć. Wiadomo, że jej całej nie przetnę, ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra, następna. Następna będzie sklejka.
Jedziemy z tematem. Zarówno sklejka, jak i O S B w miarę dobrze przycięte. Chociaż może nawet dobrze przycięte, bo nie wiem, czy tutaj widać dobrze, ale nie ma specjalnie dużo, dużo drzazg, dużo wiórów. Dobra, następna deska. Deska jakaś tam tarasowa, marketowa. U mnie kiedyś była wykorzystywana do osłony, osłony dla, dla piaskownicy, ale piaskownica zmieniła, zmieniła swoją formę. Dobra, przygotuję sobie teraz tą grubą beleczkę i wracamy do, do wiercenia i do wkręcania i cięcia. Tutaj są dwa gwoździe, więc je trochę sobie dobiję. Ok. Teraz biorę wkrętarkę. Eee, mój zestaw bitów. Co my tu możemy wziąć? Takie coś sobie weźmiemy. Takie coś.
No dobra, pewnie nie wszystkie uda się wkręcić, ale jakoś sobie postaram poradzić. Ok. Reszta wraca na miejsce. No dobra, jedziemy z tematem. Muszę to sobie trochę obrócić. O. Niestety tu nie mamy, nie mam e, zdjętej tej osłony, więc nie mogę dojechać bliżej. Spróbuję jakoś odbić ten kawałek i zobaczymy, jak to. Wszystkie śruby mam już chyba przecięte. Teraz wezmę tutaj dwa młotki, zobaczę, jak to wyjdzie.
A, no tutaj poza, poza tym jednym gwoździem, do którego nie doszedłem, tu mamy wszystko ładnie, ładnie poobcinane. Poradziła sobie ta szlifierka z tym bez problemu. Co prawda w pewnym momencie trochę już się dławiła, ale to ze względu na to, że ona, ona już trochę sobie w życiu popracowała. Dobra, i teraz tnę w tym miejscu, tak jak poprzednie deski. Tarcza jest w takim stanie, tu trochę się objechała w tym zakleszczeniu, przetarła, ale ten materiał do cięcia dalej tu jest. No i tu mamy też ładnie poprzecinane, więc z drewnem, w którym są różnego rodzaju gwoździe, czy nawet wkręty, bez problemu ta tarcza sobie, ta tarcza sobie poradzi. Tu mamy nawet taki obrazek, że jest jedna śruba, trochę tego nie planowałem, ale jest przecięta w pół. E, nie wiem, która to jest, to jest chyba nawet ta grubsza. To jest jedna chyba z tych. Tak, to będzie jedna z tych, więc jak dla mnie całkiem fajny temat, jeżeli chodzi o taką tarczę. Jeżeli już nie możecie się doczekać albo chcielibyście ją gdzieś tam sobie zakupić, to link będzie poniżej do tej tarczy, a także do narzędzi, które możecie wyhaczyć w Domitechu. A wypatrujcie na profilu Instagram kolejnego rozdania, ponieważ we wrześniu będzie już taki pakiet różnych akcesoriów dostępny do zgarnięcia u mnie na profilu. Krótkie podsumowanie. Jak widzieliście na materiale, a ja może zdejmę, zdejmę okulary i, i nauszniki, żeby się lepiej słyszeć. O, to mi trochę poharatało rękawiczkę. Ten materiał, który tu jest, zresztą cały czas jest na, na tej tarczy. Jak widzieliście na materiale, ona jest dedykowana, ta tarcza, zarówno na X-Locka, ale można ją założyć też na zwykłą szlifierkę. Tak jak u mnie, u mnie w teście to było. Tarcza służy do cięcia drewna. Drewno, jak widać, może być zarówno z Gwoździami, różnego rodzaju wkrętami. Oczywiście bez przesady, tak? Te wkręty nie, nie mogą być nie wiadomo jakie, ale tu bez problemu przecięło nam wkręta takiego grubego na pół. Tu oczywiście tarcza nie doszła, bo ona ma też jakieś tam ograniczenia. Tutaj jest gdzieś mniej więcej trzy i pół, prawie cztery centymetry możliwość cięcia, więc nie przetniemy takiego grubego kawałka dziewięćdziesiąt na siedemdziesiąt pięć, ale zawsze, zawsze gdzieś tam jakąś deskę z gwoździem, des-, deskę ze śrubą możemy, możemy sobie bez problemu naciąć. Jeżeli chodzi o cięcie innych materiałów typu plastik, to za chwilę zakładam tą, zakładam tą tarczę z powrotem i przetniemy sobie też jakieś elementy plastikowe. Ok, okulary, słuchawki założone. Jedziemy kolejny test, tym razem elementy plastikowe. Tutaj jest rura grubościenna, którą używam czasami do pra-, pracy do, do łatania różnych kanalizacji technicznych. E, listewka maskująca, kanał elektroinstalacyjny i jakaś rurka. Zacznę od najcieńszego, czyli od, od tutaj listwy przypodłogowej i będę jechał dalej. No to co, zaczynamy. Teraz ten kawałek rury osłonowej. Muszę go sobie gdzieś przytwierdzić, bo go tak nie przytrzymam.
Jak widzieliście, w przypadku elementów plastikowych tarcza bardzo dobrze sobie radzi. Te cięcia są równe, w jednej płaszczyźnie, nie są, nie są poszarpane. Ta płaszczyzna jest e, bardzo ładnie, estetycznie przycięta. Oczywiście ja tu nie miałem zaznaczonej żadnych tam kresek, linijek, więc e, moje nie są w linii, ale tu nie ma tak naprawdę mocno poszarpanego materiału. Wszystko jest precyzyjnie, ładnie, wchodzi generalnie jak w masło.